Burze piaskowe, które niszczą mi moje plany do eksploracji, które mi jeszcze w dodatku nic nie dają. Tu chyba coś jeszcze powinno być. Nic? A nie, jest. Jeszcze tak ze 3, 4? Nie wiem, czy dobrze liczę. Z 3 chyba. Matma nigdy nie była moją dobrą stroną. Co, tu nie ma jakiegoś wejścia? Nic nie ma? O lol, jaki prowizoryczny sałasz. Szałas, tfu, mówić nie umiem. Nie, tu. Wyłączę latarkę. Tu coś jest? Czekajcie. Tu coś na górze może jest. Nie no, ja sobie nie dam siana. O, tu jest, kurde, ja głupi ominąłem. Dobra, jeszcze dwa takie fragmenty. I mówię, ten ząb jest często bardzo łatwo przegapić, co mi się bardzo nie podoba, także to jest też taki lekki minus. A ja mówię, jak dla mnie jest to gra, wiadomo, może tylko i wyłącznie dla mnie, ale ze względu na klimat i spójność fabularną jest to po prostu gra 10 na 10. Przynajmniej dla mnie jest to najlepsza gra z otwartym światem. W sumie jak będziecie chcieli, możecie też podać swoje najlepsze gry z otwartym światem. Mówię. I dla Maxa jeszcze to jedyne w sumie też to, co się liczy, to sobie teraz przypomniałem, to w sumie jest zemsta na Skrytusie. Za to, że ten zniszczył jego auto. Serio? Nic tu nie ma? Nic? Totalnie? Mam wrażenie, że gra mi teraz centralnie gra na nosie.
Masło maślane w sobie to, co przed chwilą powiedziałem, ale dobra. No to jest sobie chyba jaja robi.